Cześć, tu Kawula. Dziś y, ważny przekaz, y, z którym chodzę chyba czternaście lat. <laughs> I chyba czas zebrać te wszystkie myśli, które mam ostatnio bardzo intensywnie w głowie. I już chyba czas podzielić się tą wiedzą nie tylko z lomi praktykami, ale chyba każdy, kto jest sam dla siebie szefem, świadczy jakieś usługi. Myślę, że może coś z tego sobie wziąć dla siebie. Wiecie co? Chodzi o masowanie przyjaciół, to może aż tak nie, ale znajomych, to tych właśnie kolegów, koleżanki, czy osób nowo poznanych, czy w ogóle, jeśli chodzi o, ja już będę skupiała się tylko na masażu. Opowiem, jaka jest moja perspektywa i jaka jest moja droga i moje odczucie. Kiedyś było tak, że wstydziłam się mówić, że masuję. Przychodziła bardzo ograniczona ilość osób do mnie. Przeszłam taką drogę, jaką przeszłam, czyli nie mam problemu z tym, żeby powiedzieć: cześć, jestem Agnieszka, zajmuję się tym, tym i tym, może potrzebujesz masażu, może masz ochotę przyjść na kurs, zapraszam, tak? Albo może ktoś potrzebuje w Twoim otoczeniu, jestem, robię to i to. I bardzo często na różnych spotkaniach, <laughs> na różnych warsztatach, czy, czy nawet tych zawodowych, których teraz sama uczestniczę, bo, bo się szkolę, to kiedy mówię, czym się zajmuję, albo kiedy poznaję właśnie ludzi i mówię, czym się zajmuję, to bardzo często oni chcą przyjść na masaż do mnie. I ja się zawsze godziłam, ja się cieszyłam, no hurra, super, fajnie, nie dość, że y, mogę jeszcze komuś pomóc, ktoś skorzysta z mojej usługi, prawdopodobnie będzie zadowolony, będzie mu dobrze, będzie mu lepiej, coś mu się poprawi w ciele, w życiu, w emocjach, no to ja jeszcze zarobię. Super. <laughs> Natomiast ym, nie tak do końca, ponieważ ja nie jestem może psychoterapeutką, ale ja nadal jestem terapeutą, ja nadal świadczę jakąś usługę. To nadal jest mimo wszystko relacja jednak jednostronna, czyli to ja jestem dla kogoś. A bardzo często jest tak, że no, ludzie mnie czytają, oglądają i chcą mnie poznać, ale nie dlatego, że chcą mnie poznać, mnie, Agnieszkę Kawulę, która ma swoje życie, ma swoje wzloty, upadki i swoje tęsknoty, marzenia i smutki i radości i sukcesy, a nie każdy umie się cieszyć z drugą osobą z sukcesu. Raczej <laughs> Raczej chc- chcą mnie poznać jako fajną, ciekawą osobę, no ale myślę, że to po prostu jest no, taki urok social mediów. I opowiedzieć o sobie. I ja słucham, ale też słucham zawodowo, bo jestem reporterem. Słucham zawodowo, bo jestem y, masażystką i <laughs> słucham w tej przestrzeni masażu również. Natomiast dla mnie tam nie ma miejsca. I powiem Wam, że ostatnio bardzo to odczuwam. Po czternastu latach y, praktyki czuję, że to nie jest okej. I nie ma w naszym zawodzie um, takich standardów. Psychoterapeuci, coache e, mają swoje standardy. No, niedopuszczalne jest, żeby przyjaźnić się z psychoterapeutą, czy żeby pójść sobie na kawkę i się poznać lepiej. I zaczęłam się zastanawiać nad tym. I nie chcę. Pewnie, że są relacje, które dzięki masażowi przeniosły się do mojego życia prywatnego, ale jest ich kilka. I tylko kilka osób, naprawdę kilka, jestem w stanie zaprosić na masaż, być dla tej osoby w stu procentach i nie ma me time, a potem pójść na kawę, bo potem jest ten me time dla mnie. I nie wiem do końca, jak to tutaj jakby <laughs> zwerbalizować tę myśl, ale po, po, poczujcie, zastanówcie się, czy was czasem coś nie obciąża, nie nadużywa, czy to czasem nie są te... Um, czy my czasem nie lecimy ratować naszych znajomych jednak po jakimś czasie kosztem siebie. Czy czasem nie proponujemy masażu komuś z lęku finansowego? Ja się utrzymywałam tylko z lomi. Przez tyle lat tylko z lomi, więc tam było w cholerę lęku. Ale teraz, kiedy tego lęku już nie mam, nie muszę i nie chcę w taki sposób. Natomiast um, już kilka lat się temu przyglądam, nauczyłam się przekładać masaże, um, bardzo konkretyzować, jakiego klienta ja chcę przyjąć do siebie, um, jakby układać sobie swoje własne standardy i takie B H P dla siebie, bo ich nie ma, nie ma kodeksu lomi masażysty i się tego trzymamy, bo to jest etyczne, moralne, bo to jest dla mnie dobre, bo to chroni moje granice. Nas o tym, nas tego nie uczą na kursach masażu. Nie wiem, nie będę się wypowiadała za wszystkich, bo może są nauczyciele, którzy mówią o tym. Mówią o tym, co się dzieje z człowiekiem, który do nas przychodzi, mówią o nadużyciach, że nas można nadużyć jako masażystów. Są takie sytuacje i wcale nie mówię o sytuacjach seksualnych, mówię o stawianiu granic, mówię o mówieniu o pieniądzach, o reakcjach ludzi, czy my sobie mamy z tym radzić, czy nie mamy radzić, czy my mamy być terapeutami, czy nie, co my właściwie mamy zrobić na tym masażu, co wchodzi w skład kompetencji lomi masażysty.
Mówię lomi masażysty, bo gdzieś w zawodzie masażysty, takiego klasycznego masażysty, nie wchodzi się też aż tak głęboko w relacje. A tutaj naprawdę trzeba o to zadbać, więc ja się temu przyglądam i ja sobie ustalam swoje własne takie mm, zasady, katalog e, takich norm i standardów. Ja się tym podzielę, bo ja to spisuję i, i bardzo uważnie się temu przyglądam i może zechcecie też z tego skorzystać. Natomiast uważam, że to jest potrzebne, żeby się um, nie nadużyć, żeby się ochronić, żeby to było naprawdę takie ekologiczno-ekonomiczne, z pożytkiem dla dwóch stron. To, że my świadczymy jakąś usługę, no nie znaczy, że ma nas nadużywać. Jak o, jak o siebie naprawdę zadbać? Zwłaszcza, że tu jest człowiek do człowieka i że będziemy i jesteśmy takimi osobami, które budzą, które wzbudzają potrzebę gadania, które mm, uwalniają. I tutaj bardzo łatwo y, stracić gdzieś siebie. I potem po dwóch, trzech, pięciu latach nagle się okazuje, że nie możemy dotknąć człowieka, już nie chcemy masować, bo jest frustracja, bo poziom zmęczenia jest bardzo duży. I nie wystarczą tylko wakacje i urlop, że już coś jest nie tak, że ja już jakoś no nie mogę. Ja przeszłam kilka takich kryzysów i wtedy nie zdawałam sobie z tego sprawy, dlaczego tak jest. Trochę wiedziałam, a trochę nie. Nie miałam z kim o tym pogadać, nie ma superwizji w tym zawodzie, a uważam, że to powinno być, bo to nie jest tylko masaż i następny proszę. To musi być superwizja. Są trudne osoby, trudne, w sensie są trudne wyzwania przed nami, e, historie, z którymi przychodzą i jako psychoterapeuci, którymi nie jesteśmy, nie potrafimy sobie z tym poradzić. A jeśli w naszym życiu coś się akurat dzieje i przychodzi człowiek i na przykład mówi dokładnie coś, co nas po prostu rozpieprza na kawałki, jak się potem pozbierać? Jak nie wejść w cudzą historię z własną historią? Jak nie ratować? I tak dalej. O matko, tego jest bardzo dużo. Dlatego dbajmy o siebie. Bardzo jestem tutaj uważna i nawet nie wiem, czy nie wprowadzę czegoś takiego, że no, przyjmuję tylko obce osoby i nie wchodzę, nie wchodzę w bliższe relacje, bo ja wtedy mogę lepiej pomóc tej osobie. Tak jak psychoterapeuta, tak jak terapeuta tutaj od naszych emocji, od naszej podświadomości. No nie pomożemy tak dobrze. Jak zaczniemy z kimś płakać nagle, tak? <laughs> Bo nasze rzeczy się uruchomią. No ja owszem, trochę psychologii liznęłam i jestem po paru kursach, ale to nie znaczy, że ja muszę umieć i wiedzieć zawsze, jak sobie z tym poradzić. Dlatego wrzucam taką myśl, może z kimś to zarezonuje, może ktoś czuje podobnie. Podzielę się niedługo tymi standardami, bo uważam, że one są potrzebne i zdrowe.
Dla obu stron. Dla nas, bo nie będziemy się czuli za chwilę sfrustrowani i nie będziemy chcieli pieprznąć tego wszystkiego w cholerę. A uważam, że jesteśmy potrzebni, jesteśmy dobrymi narzędziami, żeby innym pomóc, ale też nie możemy w pełni tak dobrze pomóc tym, te, tej drugiej stronie. No, także ta, taka, taki przekaz. Ja już wiem, że przekazuję klientów moim uczniom. Jeśli to jest tutaj Trójmiasto, to mam, już odsyłam i ja się czuję z tym bardzo dobrze. To tak jak terapeuta nie będzie terapeutyzował koleżanki swojej siostry albo kogoś, kogo zna dosyć dobrze, bo straci ten obiektywizm, bo, bo nie będzie mógł aż tak dobrze pomóc. I to naprawdę jest w tym bardzo głęboki sens. A w ogóle, <laughs> jeśli chodzi o lomi, takie P S, tylko sprawdzam, bo zaraz mam uczennicę, żeby zdążyć. Um, W ogóle moim marzeniem jest <laughs> to, żeby mas- masaże lomi były nieme. <laughs> Czyli przychodzi człowiek na masaż i on wie, że u Kawuli w ogóle się nic nie mówi. Dzień dobry, dzień dobry, zapraszam, proszę. Ja mówię wstęp, czyli co się będzie z człowiekiem działo, takie po prostu B H P, żeby człowiek się czuł bezpiecznie. Potem go masuję, a potem, a potem daję mu wodę i wypuszczam w świat. Że nie przegadujemy niczego, bo wystarcza tylko dotyk i to, co ten dotyk człowiekowi robi. Ja doświadczałam takich masaży, nie na sobie, tylko jako lomiterapeutka w Niemczech, kiedy nie znałam niemieckiego, mówiłam w minimalnym stopniu, w ogóle się minimalnie odzywałam przez prawie trzy lata, <laughs> to było cudowne. I marzę o tym, żeby sam dotyk mówił za siebie, bo naprawdę to robi robotę. Potem, jeśli coś się dzieje, jeśli coś się z człowiekiem wydarza, okej, są terapeuci, są specjaliści, którzy tym się dużo lepiej mogą zająć. Jeśli oczywiście my, jako masażyści, jesteśmy przy okazji terapeutami, psychoterapeutami, super, okej, super mieszana, łączona usługa. Ale pomyślcie o tym, <laughs> o czym mówię i dajcie znać, jakie jest wasze doświadczenie, czy z wami to rezonuje, czy uważacie, że pierdolę głupoty. To jest moje doświadczenie i <laughs> jestem po prostu na wyczerpaniu <laughs> po czternastu latach i cudownie się czuję z moim odkryciem i z takim mocnym postanowieniem. Ja nawet po, po odmawiałam masaże i poodsyłałam do, do moich koleżanek, bo, bo podjęłam taką decyzję i się fantastycznie z tym czuję. A klienci przychodzą i tak, i tak, także nie musimy się martwić, że zabraknie. Zostawiam Was z tym, niedługo będę się meldować, no i lecę na kurs. No, do zobaczenia, cześć.